Jest godzina 10:43. Dosiewają, a cały ten syf, co widzicie tutaj, to mleczko, to jest właśnie pozostałość rozciągnięta. Obserwuję ją od 7:30. Zaczęło się od takich niewinnych kreseczek po samolotach. Pytajcie, jeszcze raz pytam. Proszę was, pytajcie bandytów Morawieckiego, Tuska i całą tą kasę, reżim popis, dlaczego pozwalają na modyfikowanie, na rozsiewanie tego badziewia, na zasłanianie słońca, na rozpryskiwanie tego gówna. Pytajcie po co, pytajcie, jak się mamy po tym czuć, jak ma się czuć zatruwane środowisko, jak ma się czuć środowisko pozbawione światła słonecznego, które jest, jak wiadomo, życiodajną energią. Ci bandyci, ci sataniści, te pomioty szatańskie za nic mają życie nasze i naszej planety. A Morawiecki bandyta z bandytą Tuskiem i pozostałymi bandytami pod ochroną służb specjalnych nic sobie z tego zupełnie nie robią. Biorą kasę i śmieją się z pospólstwa. Obserwujcie niebo, patrzcie, co z nami robią.